Cześć wszystkim. Właśnie idę na giełdę terrarystyczną, która znajduje się na Rybnickiej Kuźni, a dokładnie w klubie Energetyka. Zastanawiacie się, dlaczego tak źle wyglądam? To się nie zastanawiajcie, byłem wczoraj na urodzinach. Zaprezentuję wam różne gatunki zwierząt egzotycznych, jak i roślin. I ja myślę, to wszystko. Już nie mogę, idę już kurwa 15 minut.
A jakie powinienem mieć? Ten żyje. Który? Ten, co kurwa jest w szkole. Ten?
Za takiego skorpiona patrz za jakąś cenę. Ludzie tego nie chcą.
Może jakieś gekony? No to zapłacimy, możemy nawet trzymać, bo one mają te same warunki.
Chodzą między zęby, potem trzeba wyciągać, łamią się w ogóle. No nie sprzedałem wam nic, bo jak...
Musielibyście, jeżeli chcecie dwa, to musielibyście wziąć parkę.
Nie, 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 właśnie nie.
Bo jak będą dwa razem jednej płci, to one się mogą zacząć gryźć w pewnym momencie.
Tak?
Tata, no i coś musi być.
Panasonica Plasma 42 cala. S10. Już taka, wiesz, z nową matrycą.
Nie, ja już teraz się wstrzymuję.
3000 euro.
Ja się wstrzymuję, no czekam na jakie.
Ale
Są ładne, dużo pępków trzymają.
Do czego to służy? O, oprócz ozdoby. Tylko. Nie jest to do jakichś tam... Co?
Jakoś nie miałem jak wam wczoraj zaprezentować mojego nowego nabytku, którym jest wąż królewski, którego wam właśnie pokażę. Mam również węża zbożowego, który już jako tako długo jest. Wąż królewski ma bardzo fajny kolor. Jest on tegoroczny i moim zdaniem jest bardzo fajny. Nie jest on jadowity. I zaraz zaprezentuję wam mojego drugiego węża, który jest wężem zbożowym. Drugą rzeczą, którą chcę wam pokazać, jest to mój wąż zbożowy, który jest dość taki, no, tak powiem, wielki. Karmiłem go wczoraj, zakupiłem 7 osesków, no i tak jak dałem, tak wszystko zjadł. I mam nadzieję, że jeszcze mi urośnie, chociaż powinien urosnąć jeszcze około 60-70 cm. Pokażę wam terraria. Jest to terrarium od dużego, a mały sobie gdzieś tutaj siedzi. Można widzieć, tam gdzieś kolorki są.